Witam Państwa serdecznie w naszej kolejnej instrukcji dotyczącej trybu półautomatycznego w systemie SeoPilot.pl. W tej instrukcji pokażę Państwu, w jaki sposób korzystać z funkcji Asystent. Aby dostać się do asystenta, przede wszystkim należy przycisnąć czerwoną ikonę w kształcie koła zębatego i przejść do panelu zarządzania projektem. Następnie należy wejść do panelu zarządzania filtrami. W panelu zarządzania filtrami obok podstawowej ikony Dodaj filtr znajduje się Asystent. Asystent pozwala na automatyczne generowanie filtrów, na podstawie których mają być zakupowane linki, na podstawie wprowadzonej przez Państwa kwoty. Kwota powinna mieścić się w przedziale pomiędzy 50 a 500 zł. W przypadku wybrania większej lub mniejszej kwoty jest bowiem niemożliwe dokładne sprognozowanie faktycznego kosztu linków. Po wpisaniu kwoty wystarczy przycisnąć przycisk OK. Jak Państwo widzą, system na podstawie opracowanego przez naszych specjalistów algorytmu wygenerował kilka filtrów zakupu linków. Proszę zwrócić uwagę, że linki będą się zakupowały stopniowo, a także, że w trybie półautomatycznym w systemie SeoPilot.pl za każdy link pobierana jest oddzielnie opłata. Z tego powodu w asystencie wprowadzona kwota jest traktowana jako orientacyjna. Dopuszczalna różnica pomiędzy kwotą, którą Państwo wpisali, a kwotą, za którą faktycznie zostaną zakupione linki, waha się od 10 do 15% na plus bądź na minus. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do obejrzenia naszych kolejnych wideoinstrukcji.